Śmietankowy przysmak z pysznym sosem ze świeżych truskawek. Mój smak. Mój wybór. Smakija. Naturalna radość życia.
Tabletki roślinne Deprim przywracają dobry nastrój w naturalny sposób.
Deprim. Życie stanie się lepsze.
Produkt leku w aptekach bez recepty.
Na program zaprasza producent chipsów Lay's Max.
Sposób na zaparcia? Wystarczy dobrze zacząć dzień. Ale jak? Ja biorę Forlax. I to codziennie. Pamiętam o nim zawsze rano, bo trzymam go obok przyborów do mycia. Forlax to środek przeczyszczający do regularnego stosowania. Nie uzależnia i nie trzeba go brać coraz więcej. Bierz po cztery saszetki przez pierwsze dwa dni, potem jedną lub dwie dziennie. Poczujesz się świetnie. Forlax zwalcza zaparcia, przywraca naturalny rytm.
Kiedy czujesz, że boli cię gardło, tak naprawdę oznacza to stan zapalny. Septolete. Kiedy bakterie atakują, odpowiedz kontratakiem.
O rany, sezamek w czekoladzie! Patrzcie!
Płyńmy odkrywać nowe...
Wy już odkryliście nowe! Sezamki!
Aha! Czoko, kruchy sezamek w mlecznej czekoladzie.
Kiedy boli głowa, najlepiej weź Codipar. Codipar jest skuteczny. Codipar jest bezlitosny dla bólu. Codipar wyróżnia bezpieczeństwo. Kiedy boli, weź Codipar.
No już, mamo! Ja jadam! I do góry. Ojej, to nie jest ciocia. Tylko nie z karmelem. Inne też są pyszne. Nareszcie.
Emocje z Goplany. Podaruj bliskim radość.
Wella Vitality poprawia i wzmacnia strukturę Twoich włosów, by włosy były tak pełne życia jak Ty. Wella Vitality, seria szamponów z witalizującymi proteinami. Dodaj życia swoim włosom.
Wella. Piękne włosy potrzebują eksperta.
Coś niepokojącego dzieje się w twoim gardle. Zajrzyjmy do środka. No tak, stan zapalny i boli, jakby w środku harcowało stado dzikich bestii. Ale na szczęście w pogotowiu jest Cholinex. Cholinex ma potrójne działanie. Po pierwsze skutecznie usuwa ból. Po drugie łagodzi i zmniejsza obrzęk. Po trzecie zwalcza bakterie. Miej Cholinex zawsze w pogotowiu, bo Cholinex ukoi, gdy gardło boli.
Lubię, kiedy moje ubrania są świetnie wyprasowane i dobrze leżą. Azurk cztery tysiące to żelazko z niezwykłą stopą Kariza, która dba o moje rzeczy. Lekko sunie po materiałach i dokładnie wygładza wszystkie zagięcia. Dlatego tkaniny prasuje się łatwiej i szybciej, a ja nie tracę czasu. Mm, lubię to uczucie, kiedy dobrze wyglądam. Opiekowanie się maluchami to przyjemność, ale i odpowiedzialność. Nie może rozpraszać mnie ból. Kiedy rano rozbolała mnie głowa, Anna powiedziała: weź Alef. Działa szybko i długo przez cały dzień. To prawda, dzień minął, a ja wciąż czuję się świetnie.
Alef, by dzień minął bez bólu.
Dbam o własne bezpieczeństwo. Dlatego nauczyłam się walczyć z dwoma, trzema, czterema wrogami. Miliony niewidzialnych bakterii. Wirusy wywołujące grypę i przeziębienie pokonuję dzięki Immunalowi.
Immunal. Mistrz samoobrony przed grypą i przeziębieniem. Produkt leku w aptekach bez recepty.
Są wśród nas ludzie kameleony zdolni stać się kimkolwiek zechcą. Jarod jest jednym z nich. Geniusz stworzony przez potężną korporację Centrum. Przez lata wykorzystywany był do ich badań. Jednak któregoś dnia Jarod znika, rozpoczynając własne życie. Od dwudziestego dziewiątego października nowy serial w T V cztery. Kameleon. W poniedziałki i czwartki o dziewiętnastej.
Jeśli pragniesz tego, co najlepsze dla osoby, którą kochasz, podaruj jej gumę Orbit. Ma świetny smak i pomaga skutecznie walczyć z próchnicą. Orbit. Najlepsza dla ochrony zębów i dla osoby, którą kochasz. Orbit. Ciesz się smakiem. Walcz z próchnicą. Spróbuj nowej gumy Orbit Sweet Mint o smaku łagodnej mięty.
Poznajmy historię Ewy.
Chciałam tylko spróbować. Nie spodziewałam się, że tak mi zasmakuje. Zauważyłam, że coś się dzieje. Jakieś spojrzenia mężczyzn. Nigdy nie czułam się tak cudownie. Gdybym wiedziała, spróbowałabym już wcześniej. Ten wyjątkowy, aksamitny smak. Znowu mnie bierze. Muszę się napić. Świeże marchewki, soczyste owoce, gęsty i delikatny sok aksamitny Sonda. Zniewala smakiem.
Ciężko być spokojnym i skupionym w krytycznych sytuacjach. Ziołowe tabletki Persen są naturalnym środkiem uspokajającym, który działa wkrótce po zażyciu, nie wywołując skutków ubocznych. Persen. Skup się. Produkt leku. W aptekach bez recepty.
Fortuna się kołem nie toczy, fortuna się toczy owocem. By ci słońce uśmiech słało, życie smak radości miało, aby szczęście ci sprzyjało, wybierz ją. Smakuj to szczęście, fortuna, natura, smakuj to szczęście, fortuna, natura.
Wielka promocja z okazji dziesięciolecia Fortuny. Do wygrania dziesięć samochodów. Fortuna. Spróbuj szczęścia.
Nie pozwól, aby przeziębienie i grypa zwaliły cię z nóg. Weź Coldrex. Dzięki swemu składowi Coldrex atakuje główne objawy przeziębienia i grypy. Gorączkę, bóle, katar i rozprawia się z nimi bezlitośnie, nie powodując przy tym senności i spadku koncentracji. Coldrex uderza w objawy, nie w ciebie. Coldrex, twoja broń w walce z przeziębieniem i grypą.
Katar. Próbowałem już różnych środków. W końcu lekarz polecił mi skuteczny lek. Akatar. Działa potrójnie, szybko i długo, aż do dwunastu godzin.
Akatar ma optymalny skład i formę aerozolu, dzięki którym działa potrójnie. Szybko odtyka nos i ułatwia swobodne oddychanie aż do dwunastu godzin. Zwalcza katar i udrożnia ujścia zatok przynosowych. Akatar na katar.
Potrójnie skuteczny.
Promocja opon zimowych. Kleber. Wpłacasz trzydzieści procent i jeździsz spokojny o wszystko. Kleber. Znak dobrego wyboru.
Nie wiem, co zrobić z tymi włosami.
Zacznij o nie dbać.
Są takie zniszczone.
Używaj odpowiedniego szamponu.
Co?
Używaj odpowiedniego szamponu.
Nowy szampon Nivea Hair Care z Calcium Vitamin Complex do włosów suchych i zniszczonych skutecznie zregeneruje twoje włosy. Nivea Hair Care. Nareszcie włosy, o jakich marzyłaś.
Ten wyjątkowy, aksamitny smak. Świeże marchewki, soczyste owoce, sok aksamitny Sonda. Zniewala smakiem.
Smutno ci? A może budyń?
Budyń doktora Oetkera. Prawdziwie domowy smak. Doktor Oetker. Przepis na sukces.
Black jest nieocenionym doradcą i pomocnikiem policji przy rozwiązywaniu najbardziej zawiłych i okrutnych zbrodni. Obdarzony niesamowitymi zdolnościami, potrafi wniknąć w psychikę psychopatów i zrozumieć motywy ich postępowania.
Przestań szukać.
Dramatyczny serial opowiadający o nieustannej walce pomiędzy siłami dobra i zła. Millennium. Dzisiaj po Gladiatorach.
Poczuj królewski aromat kawy Jacobs Kronung. Wszystkimi zmysłami. Dzięki procesowi mielenia chłodzonych ziaren, kawa Jacobs Kronung zachowuje całe bogactwo aromatu. Teraz Jacobs Kronung ma prawdziwie królewski aromat.
Wybierz marzenie. Wybierz dowolny telefon komórkowy Siemens i wybierz wielką wyprawę dla ciebie i pięciu twoich znajomych.
Siemens, be inspired.
Kiedy czujesz, że boli cię gardło, tak naprawdę oznacza to stan zapalny. Powstrzymaj bakterie, zanim początkowa infekcja rozwinie się w poważniejszą chorobę. Septolete. Kiedy bakterie atakują, odpowiedz kontratakiem.
Cześć, czy mógłbyś mi pożyczyć filiżankę cukru?
Nie. Cukier?
Sweetex, doskonały słodzik, który smakuje jak cukier. Sweetex, naturalnie, że słodzisz.
Słodzik.
Cześć, Klaudiusz! Gotowy do gry w S M S-y?
Spoko, a jakie masz nagrody?
Moje świeże kurczaki codziennie do wygrania.
A poza kurczakami?
Zestawy kina domowego i sprzęt muzyczny Samsunga.
A masz coś dla S M S-owych maniaków?
No jasne, komórki.
To wszystko pikuś. Ja biorę kumpli z K F C na plażową imprezę.
Wpadnij do K F C i zagraj w S M S-y. Codziennie nagrody i szansa na tydzień na Kanarach.
Ludzie, Klaudiusz zaprasza! Wyślij S M S-a, pojedź na imprezę.
K F C, palce lizać.
Graj w S M S-y.
Mogłem być najszybszym wozem strażackim. Albo zmienić się w strasznego potwora. Mogłem nawet polecieć na księżyc. Miałem takie perspektywy. Ale cóż, nie zostałem pudełkiem od zwykłego telewizora.
Sony Vega. Niezwykłe zamieszanie na rynku kawy. Oto pojawiła się wyjątkowo aromatyczna M K Cafe Premium Excellent w niezwykłym opakowaniu. W każdym znajdziesz elegancką łyżeczkę do kawy. Wśród nich jest aż dziesięć tysięcy srebrnych i złotych oraz sto z prawdziwym brylantem.
Ale z ciebie czarodziej.
M K Cafe Premium Excellent. Klejnot wśród kaw. Teraz także w nowej rozpuszczalnej M K Cafe Premium Excellent możesz znaleźć brylantowy skarb.
Tysiące nagród, odtwarzacze C D, PlayStation. Milka ma sto lat i promocje dla was. Wytnijcie pięć kodów z dowolnych opakowań Milka i wyślijcie do nas. Wylosujcie jedną z dziesięciu tysięcy nagród. Hej! Szczegóły w sklepach.
Tu, gdzie mistrzostwo jest marzeniem, ci, którzy je osiągają, stają się idolami. A to trzeba dobrze sprzedać. Nikt nie wie tego lepiej niż Arlis, agent najlepszych sportowców.
Przepraszam, to się nie powtórzy.
Bieg po szmal, we wtorki o dwudziestej.
Już od piątego listopada na antenie T V cztery nowe reality show Łysi i Blondynki.
Black jest nieocenionym doradcą i pomocnikiem policji przy rozwiązywaniu najbardziej zawiłych i okrutnych zbrodni. Obdarzony niesamowitymi zdolnościami, potrafi wniknąć w psychikę psychopatów i zrozumieć motywy ich postępowania.
Przestań szukać.
Dramatyczny serial opowiadający o nieustannej walce pomiędzy siłami dobra i zła. Milenium. Dzisiaj po Gladiatorach.
Za wspólnie spędzony czas dziękuję producent chipsów Lay's Max.
Już za chwilę serial Milenium. Zapraszamy. Koszykówka w T V cztery. Rozgrywki grupowe Euroligi. W środę trzydziestego pierwszego października o osiemnastej. Mistrz Polski Idea Śląsk Wrocław zmierzy się z zespołem, który zajął trzecie miejsce w ubiegłorocznych rozgrywkach Suproligi, Efes Pilsen Stambuł. Na transmisję tego wyjątkowego spotkania zapraszamy do T V cztery.
W środę trzydziestego pierwszego października na żywo z Hali Ludowej we Wrocławiu. Idea Śląsk Wrocław, Efes Pilsen Stambuł.
Promocja opon zimowych. Kleber. Wpłacasz trzydzieści procent i jeździsz spokojny o wszystko. Kleber. Znak dobrego wyboru.
Więcej troski o moją skórę. Wzbogacone olejkiem migdałowym mleczko do ciała Nivea Body sprawi, że poczujesz się świetnie w swojej skórze. Olejek migdałowy intensywnie odżywia i pielęgnuje skórę. Witamina E czyni skórę gładką i elastyczną. Mleczko do ciała Nivea Body. Teraz z olejkiem migdałowym.
Nowy Tic Tac. Mięta Extra Strong. Nowa, bardzo mocna mięta. Spróbuj. Tic Tac Mięta Extra Strong. Świeżość i moc.
Ale naważyłem bigosu.
Teraz ten bigos zobaczyć możecie Państwo w kolorze. Komiczne przygody szeregowca Dolasa na wszystkich frontach drugiej wojny światowej w kolorze. Jeszcze śmieszniejsze i zabawniejsze. A dlaczego? Bo kolorowe. Jak rozpętałem drugą wojnę światową. Kultowa komedia wojenna w kolorze. Trzy płyty D V D za sto czterdzieści dziewięć złotych lub trzy kasety V H S za jedyne osiemdziesiąt siedem złotych. Zamów, zadzwoń zero, prefiks sześćdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt dwieście osiemdziesiąt.
Zawsze jest ten pierwszy raz. Pierwsze spojrzenie. Pierwszy dotyk. Miękki Valbon. Pierwszy kęs. Wyjątkowy, zmysłowy i delikatny. Smak Valbon. Niezapomniany jak ten pierwszy raz. Valbon, Hochland. To jest pyszne.
A, no. Obrzydliwy tłok. To znaczy nie tłok, tylko ten. No, wiesz, gdzieś go tu miałem. O, zaworek. On przez złą benzynę tak wygląda. Teraz ci pokażę, jak powinien wyglądać dobry. Ojej. Przepraszam. Przepraszam, ja szukam zaworka. Przepraszam. O, no zobacz.
Zapomnij o tłoku. Tankuj Eurosuper dziewięćdziesiąt pięć na stacjach sieci P K N Orlen. Eurosuper dziewięćdziesiąt pięć zadba o twój silnik, a ty zdobędziesz dodatkowe punkty Witaj.
Arcydzieła literatury współczesnej. Pierwsze dwa tomy Mistrz i Małgorzata oraz Stary Człowiek i Morze tylko dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt. Już w kioskach.
Wyjdź na spotkanie nowemu doznaniu. Teraz twoje ekler skryją pod delikatnym karmelem jeszcze więcej czekolady Cadbury.
Choclers. Bardziej czekoladowy Eclairs. Choclers.